Wszyscy mówią o tym rozwodzie. A co jeśli to ty znalazłabyś się albo znalazłbyś się na ich miejscu? Od kilku dni internet żyje rozwodem znanej pary. W komentarzach widać wszystko, od współczucia po oskarżenia. I choć dziś to temat na pierwszych stronach, prawda jest taka, że rozwód może spotkać każdego, niezależnie od statusu czy popularności. Ludzie oceniają, media komentują, emocje sięgają zenitu, ale w tym wszystkim najważniejsze jest jedno. Jak ty przez to przejdziesz? Jak chronić swoje prawa i emocje, kiedy inni mają własną wersję prawdy? Jak nie dać się wciągnąć w publiczne oskarżenia i niepotrzebne konflikty? Jak wyjść z tego procesu silniejszym i gotowym na nowy etap życia? Rozwód to nie tylko formalności, to często walka o spokój i przyszłość. I dlatego warto podejść do niego świadomie. Jeśli ty też stoisz przed taką sytuacją, nie zostawiaj tego przypadkowi. Napisz do mnie, pomogę ci przejść przez to bez chaosu i bez zbędnych emocji. Zaobserwuj ten profil, by znać swoje prawa.